Easy go.
Widzowie, kolejna część, jak K D K zdaje prawo jazdy. Pewnie mu się nie uda, jak zawsze. Tu, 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 tu. Je, jedzie Fiatem sto dwadzieścia sześć P, widzieliśmy cię już.
Wolne.
Jak na prawdziwego Polaka przystało. Nie, to dom na mnie. Widzowie, za chwilę się pojawi nasze piękne auto.
A nie. Czekaj, to to? Dobra.
Jest auto, co się stało.
Piłem.
Patrzcie, jakie piękne. Patrz, kto, patrzcie, kto w nim jest.
Przeciwmgielne, które to?
N kliknij, N! N! Mówię ci!
Klikłem. N.
Kliknąłeś.
Klikłem. N klikłem.
Wiem. Włącz je! Czekaj chwilę.
Włączyłem.
M, polecam ci kliknąć jeszcze J i dwa razy H kliknij. Dwa razy H kliknij i jeszcze J. O, po, proszę przygotować.
No dobra, jest przygotowany.
E kliknij, E kliknij, E kliknij, żebyś miał pierwszy bieg.
O.
I ten, P kliknij. P.
Czekaj.
Masz ten, co do parkowania. Proszę włączyć hamulec.
Dobra, proszę.
E, musisz pojechać i się zatrzymać.
Uuu.
W łuku. Masz taki łuk piękny. Spokojnie.
O Jezu.
Chłopie, samochód ci leci do przodu. Ja tu teraz screena.
Chciałem zrobić screena na pamięć.
I to zaraz wycofać musisz.
Jest! Nie!
<laughs> I zatrzymaj się.
O, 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 o.
Na górkę jesteś. Pamiętaj, N i P. Musisz się tego nauczyć. O nie, ty masz jeszcze w nocy musisz jechać. Jedziesz na ulicę.
Jo! Mi się stresuje, serce mi nawala jak nie wiem co. O! pięćdziesiąt pięć, zapom... pięćdziesiąt na godzinę mogę maksymalnie jechać, zapomniałem. Jo. Widzowie.
Jo, Jasiek jesteś?
Jestem.
Tutaj?
Brawo!
O kurde. Lekko przypałowo. Teraz gdzie?
Gdzie? A no, do, do, dobrze, dobrze jedziesz.
Okej.
Pomyliły mi się takie.
Okay. Za wolno! Może znaczy za szybko jechałem, jeju. Jak się stresuję, widzowie. Czekaj. O. Ej, ja nic nie widzę.
Jak nie widzisz, światło wyłączone przecież. Tak.
No właśnie nie.
No u mnie pokazuje, że masz.
Aha. To ja mam jakiegoś oka.
Bo masz lagi.
O! No nie, jeszcze ktoś do mnie pisze.
No, lagi masz.
Nie! Dobra. O, dziękuję za przypomnienie, przepraszam bardzo.
Co?
Za szybko jechałem, iks de.
Powiedz, masz takie lagi, że ten się cofa.
Serio? To cię, u ciebie tylko. O!
Nie, u mnie jak ja sam jadę, to mnie aż tak nie cofa. To ty coś musisz mieć.
O! Jo! Jak mi się to uda! To będę szcz- To będę szczęśliwy bardzo. Nie, nie, za szybko jechałem. Uff. Muszę zdać. No bo muszę. A w ogóle to jest lepsze auto, od którego ja mam. Bo ja mam Fiacika, maluszka polskiego. Nie, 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 dobra. Dobra, pięćdziesiąt. No nie, no tylko trzydzieści cztery minuty, nie no, zdążę. Mam nadzieję. Ja cię kręcę, jak mnie dzwony przestraszyły.
Lecisz. No To.
No ja cię kręcę jeszcze. Mój kolega wysyła mi i Infinita.
Mi też, nie mogę zignorować.
Jestem już blisko. Jestem w Darłowie. Wjechałem do Darłowa.
Ja, prawie, ja się prawie wywaliłem na końcu.
O kurde, rondo!
Ale jesteś... E, możesz przenikać przez ludzi, więc nic ci się nie stanie.
Wiem, ale rondo, ja nienawidzę ronda, ja zawsze na... O... Nie.
Nie gadaj.
Nie!
Nie włączyłeś kierunkowskazów. Musiałeś włączyć ten, to, ym, prawy kierunkowskaz. Ty chłopie, ty nie wiesz, jak się jeździ? Pokaż mi wynik.
Nie! Nie, dobra, nie, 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 zostawcie suba dla mnie, okej?
Niestety zobaczcie.
Mi się już nie chce. Nie wiem, czy nagram part trzy.
Musisz. Na pewno ja nagrywam. Ja nie mogę się tu ustawić.
Ale, no... Jeszcze coś mi się z Windowsa pojawiło, no. Nie, ja kończę. Ja se podpoczywam teraz i... A na pewno nie w tym miejscu, bo to jest ohydne. Mój maluszek najlepszy. Prawo jazdy nie jest mi potrzebne do szczęścia.
Ale wtedy
Patrz, jak ja jadę. Ja umiem jechać naprawdę.
Ale wiesz co, jak masz prawo jazdy, to więcej, więcej zarabiasz, zarabiasz, no co ty odwalasz?
Nie obchodzi mnie to. Patrz, jak się jedzie, kurde. Tak się jeździ po ty, w tej grze, a nie jakoś inaczej.
Mi sobie już zabrali prawo jazdy, mi nie jest potrzebne.
sześćdziesiąt na godzinę, siedemdziesiąt. Tyle się jeździ po tym po mieście. Tak się jeździ po rondach.
Dobra, to kończymy już odcinek, bo mi kolega zaczyna mnie spalić, żebym odebrał.
O! Dobra, już kończę. O.
Pa, pa widzowie.